I patrzcie, jaka tragedia. Wyświetliła mi się tragiczna reklama na Facebooku. Tutaj jakiś taki post jakiejś Pauliny Majewskiej, wiadomo, jakieś tam oczywiście fejkowe konteczko. Eee, I historia rzewna o tym, jak kobieta nie może zajść w ciążę, fajnie napisana i tak dalej. I że lekarka jej powiedziała, że jej winą jest niestety jej waga. No i tu dalej pani, że wtedy ważyłam dziewięćdziesiąt osiem kilo przy wzroście metr sześćdziesiąt cztery, no i że jest o krok od cukrzycy, no i że wtedy tak wspaniale wpadła na forum, gdzie kobiety jej poleciły jakiś tam środek i się okazało, że super, po pół roku czternaście kilo, po półtora dziewiętnaście, znikły obrzęki i znów odzyskała płodność i z dzidziusia ma i wreszcie zaszła w ciążę. No i oczywiście w komentarzach co? Najpierw tutaj, no to są pewnie kupione komentarze pozytywne, jaki to wspaniały, całkowicie naturalny suplement o jakimś wspaniałym działaniu. No i oczywiście dziewczyny dają się łapać, jestem ciekawa, jak wziąć, poproszę informacje i tak dalej, jaki koszt, gdzie kupię. No a cały post jest oczywiście na jakiejś takiej stronie idealna figura kropka com. Kliknijmy to dziadostwo. I co my tutaj mamy? Patrzcie. Tu jest napisane wiadomości dwadzieścia cztery, a naprawdę strona ma adres j n kropka idealna figura kropka com i jakieś krzaki. To jest pishing, to jest próba nielegalna, kar-, karalna podszywania się jakiejś strony pod inną stronę. Ten dziad, ten oszust, tutaj idealna figura, próbuje się podszyć pod wiadomości dwadzieścia cztery, udając ich serwis. Ja to zgłoszę, jest rządowa strona do zgłaszania takich przestępstw, bo to jest po prostu przestępstwo. No i co tu dalej mamy? Polska nauczycielka traci trzynaście kilogramów tłuszczu dzięki prawie cudownej metodzie. Wiadomo, kłamstwa, w ofercie nie może być kłamstw. A tu jest kurwa rzecz jeszcze najlepsza. Słuchajcie, to jest zna-, znany każdemu dietetyk, chyba nie muszę przedstawiać, doktor Michał Wrzosek, to jest ten gościu, co, nie wiem, prowadzi te podcasty, nie pamiętam. No i co? I czyli ta strona udaje, że Wrzosek z kimś tam gadają i o tym środku. To jest nielegalne. Ciekawe, czy pan Wrzosek wie, że, uda-, że używają jego e, sylwetki czy osoby do promowania tego. To jest strasznie nielegalne. Tutaj dalej oczywiście znowu wizerunkiem tego doktora próbują promować ten środek. Tragedia. Ja to zgłoszę, ja to powiem jemu, wyślę to, żeby oni po prostu... On ma już taki sztab prawników, że oni się dobiorą do dupy tej wstrętnej firmie udającej jakiś dobry suplement.
Ten gość na pewno oni w życiu tego nie, ten, nie, nie znali on tego suplementu. Myślę, że ten pan podcaster też z chęcią o tym po-, poinformuje, że używają jego wizerunku do reklamowania nielegalnego jakiegoś szajsu. Yy, no, nie będę czytać tej głupoty nawet. Znowu to samo. Keto matcha. I co w składzie? O, ekstrakt z awokado, ekstrakt z owoców garcinia i ekstrakt stevii, czyli nic, co odchudza, właściwie nie ma to żadnego wpływu na lipolizę czy termogenezę, nie poprawi Wam możliwości spalania, a na pewno nie spali dwadzieścia kilo tłuszczu w rok bez diety. Także tragedia. Tu jakaś kolejna osoba, ciekawe czy w ogóle wie o tym, że wykorzystano jej sylwetkę. Jakbym ją znalazła, to mi to wysłała, że mogłem zrobić sprawę w sądzie. Wrzoskowi o tym powiem. Znaczy powiem, napiszę po prostu na Instagramie czy gdzieś. Ta pani też myślę, że dziennikarka z chęcią się dowie, że wykorzystują jej nazwisko, jej sylwetkę do promocji jakiegoś dziadowskiego środka Stuhr. I co? Podpisano niby, że macie Stuhr. Przez całe życie myślałem, że produkty odchudzające nie są odpowiednie dla mężczyzn, ale mój kolega nalegał, abym próbował Keto Matcha Blue. Na początku śmiałem się. Czyli używają, po, niby yy, wmawiają, że on powiedział takie słowa, chociaż pewnie ich w życiu nie powiedział i nie ma pojęcia, że wykorzystuje się jego sylwetkę i nazwisko do promocji. Więc też mu o tym powiem. No, myślę, że ta strona będzie miała duży problem, bo ja to zgłoszę i będę walczyć z tego typu oszustami, bo to jest po prostu tragedia, że coś takiego się dzieje. Nie dość, że po prostu próba udawania wiadomości dwadzieścia cztery. I teraz patrzcie, co się należy, co należy zrobić. Trzeba wejść od razu na stronę C E R T Polska. Eee, nie. O. Fałszywe sklepy online. Pyk. I tu będę zaraz wszystko. Tu zaraz znajdziecie miejsce. Ja to zaraz tutaj przeklikam. W jaki sposób zgłoś incydent. O, i tutaj się zgłasza incydent. Osoba fizyczna. Jaki podmiot państwo reprezentuje? Osoba fizyczna, złośliwa domena, oszustwo, mm, nie wiem, dezinformacja, oszustwo, fałszywe sklepy internetowe, inne próby, próby podszywania się. Tutaj pyk, e-mail, e, nie oczekuję kontaktu zwrotnego, no to nie wiem, czy nawet podam swój numer telefonu zgłaszającego nie dam, opis incydentu, no to tutaj zaraz opiszę, dodam, że nie ten i tu oczywiście e, trzeba wkleić adres poprzedniej strony, więc ja to zaraz to wszystko opiszę, wkleję adres i wyślę to i jeżeli wy możecie, to też to róbcie, bo po prostu należy walczyć z takimi dziadowskimi rzeczami, które sieją dezinformacje, podszywają się pod inne strony i jeszcze używają wizerunku sławnych osób nielegalnie, żeby sobie robić darmową reklamę. Także tyle. Uważajcie bardzo na takie rzeczy, bo widzę, że kilka osób na Facebooku, parę kobiet już pytało o to i po prostu mogą dać się oszukać.